Siemanko wszystkim, z tej strony Karpelan, a to jest kolejny odcinek z Euro Truck Simulator dwa. W tym odcinku mam zamiar kupić nową ciężarówkę, dlatego wezmę jakieś pożyczki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale chciałbym mieć swoją ciężarówkę, żeby szybciej zarabiać. I przy okazji sobie kupię jednego pracownika, który by mógł te pożyczki jakoś spłacać. A więc mamy bank, tu mamy pożyczki. Weźmiemy sobie tak i tak. To mamy teraz dużo pieniędzy. Teraz trzeba będzie ten garaż się zająć. O, najpierw kupić ciężarówkę. Czyli dealerzy ciężarówek. I mamy tylko Mercedes-Benz. Odwiedź wybranego dealera. Mamy tu jakieś ciężarówki. A tu są poziomy. Mam tylko dwie tutaj. Kupię sobie już tą lepszą chyba. Personalizacja. Tutaj chyba nic dla mnie nie ma. O, mogę sobie to, ale będzie dużo droższa będzie, a tak to jeszcze to może aż nie. Co ja mogę w środku dać? A nie, to jest... To też tak, a nie. To musi tak pozostać. O, to mnie interesuje. Co my możemy sobie tu dać? Ciężarówki. Tutaj jakieś rzeczy na deskę rozdzielczą. Zobaczmy. O, samochodziki z Rocket League'a. To w sumie możemy wziąć. Dlaczego by nie? To fajnie wygląda. Co tu? Rejestracja? Nie, rejestracja nie. To są chyba zawieszki. A tak wezmę. Dajmy tutaj jakiś proporczyk. Tu. Dajmy z dwa. To co jest? Cztery K też nic nie zrobię. Tu zawieszka? Nie. Tutaj... O, tu mam zawieszkę. Piłkę z Rocket League'a.
Więcej chyba tu nic w środku nie zrobię. Teraz na zewnątrz się przydało i coś tutaj się świeci jakoś. Aha, to jest na lampy. A to sobie wezmę takie. Weźmy sobie jakieś lampy. O, te w sumie. Zrobimy coś, ale ładnie. Coś takiego myślę. Fajnie to wygląda. Tu nic nie mogę zrobić. Też nie, tutaj rejestracja, to nic. Znaczek. Co ja tu mogę dać? Lampki mogę tu dać. W sumie dlaczego nie? Dam tutaj z cztery lampki. O, jakieś lampki. To jeszcze więcej. Też dam. Kolejne cztery. Co to jest? sto. A ja tego nie chcę, jak to wyjść, że ten atom. To niech sobie będzie, bo i tak innego nie wezmę. O, to w sumie możemy sobie wziąć. Na dole. Jakieś schody to nie. O, felgę możemy sobie inną dać. To może być. One nie mogę zmienić. Klamka też, to nie mogę zmienić. Tu też coś sobie nie mogę. O, tu chyba już nic nie mogę zmienić. Mi się wydaje. No. Tutaj się na obok zmieniły, no. To jeszcze kolor tej ciężarówki. Tutaj może logo, ale to tak dziwnie wygląda. To w sumie nawet fajnie wygląda, tylko bym kolory chciał pozmieniać. Zielony może. Taki zielony może. Jakiś tam jaśniejszy, nie będzie się odbijać. Tutaj nie wiem. O, to są te, a to niech będą białe. To tak, bo jak to zmienię, to tak, po prostu tutaj kolor zmienię. Będzie białe, taka zielona strefa. A jak z tym by wyglądała? Bo z tym może by fajnie wyglądało. Czy zielony by tu dobrze wyglądał? No właśnie. Może taką po prostu, o, ładna jest.
Jakiś metalik są. Nie, no chyba wezmę tą. Ładniejszy. Potwierdź. Zakup. No i mamy ciężarówkę. Zaraz zobaczymy tą ciężarówkę. Może być taki wzór. Może nie jest jakiś najładniejszy. Mogłyby być ładniejsze, ale może już taki będzie. Ale lagi mam, nie wiem dlaczego. Gdzieś do garażu sobie. Proszę bardzo. Zarządzać garażem. A i tu mógłbym ulepszyć. No to trochę kosztuje, no ale ulepszę. Wystarczy mi jeszcze na ten, że prac-, pracownik mógł sobie być. Może mi nawet na drugiego starczy. Przecież potem będzie problem ze spłatą. O, zobaczy się. Dobra. Zarządzaj finansowo. Agencja pracy. Zatrudnij kierowcę. Tu mamy jakiegoś Samuela L. Możemy go sobie wziąć. Tutaj, tutaj, albo zarządzaj kierowcami. Możemy dać od razu ten. Długodystansowiec i dostawa na czas. Miej A D R-kę, bo na A D R-ce chyba szybciej levele się wbija, wbija, ale nie jestem pewien. Chyba to tak działało. To miej A D R-kę. Zrób e, ciężarówkę jeszcze muszę kupić. Tego pierwszego Mercedesa kupię.
Tak. Nie starczy mi. Prawie mi tak starczyło, ale jednak. No dobra, no to już mamy kierowcę. Ciężarówkę ma. Wszystko git. To będzie taki krótki odcinek chyba, no bo przejazd tej, z tą ciężarówką to już myślę w następnym. Taki krótki odcinek, tam tylko kupienie te, tej ciężarówki kierowcy i w sumie już tyle. Więc dobra, do zobaczenia, na razie. No i pa.